Ten ma ze 20 parę lat. W ogóle w tym moim muzeum najstarszym eksponatem to jestem ja. Większość jest, tu będą nieliczne, które kupiłem, natomiast wszystko inne były albo robione pod moim nadzorem, albo przeze mnie. I poziomy rower to wszyscy wiedzą, że jak się przewrócę na bok, to trochę niżej spadam.
Mniej boli.
Tak, tak, nogi są w przedzie, to na wypadek tam jakiejś takiej czołowej, niezbyt powiedzmy mocnej kolizji, to się te nogi tam da sztuchować jakoś. Natomiast na zwykłym, no czaszki w gips nie biorą jeszcze. Potem troszeczkę jest szybszy. Ma to tam gdzieś pod górę jest gorzej, ale z góry i po płaskim jest szybszy. Maksymalną szybkość uzyskać. Jak im powiedziałem, że to jest szybkie. No i potem ani skręcić, ani zahamować. Wyłamali mi te wszystkie deski w stodole i musiałem podmurować.
<laughs> To było całą murowaną postawić.
Tych miłośników rowerów. Jest to jaki medyk? Albo zbliżone co do medyka? No przyznać się.
Zero.
Nie, nie wierzę.
Sami rowerzyści.
Ja kiedyś byłem u lekarza.
A, no to już dużo, to już dużo. Czy wiecie, jakie jest to najbardziej optymalne tempo kręcenia? Jaka częstotliwość?
Bicia serca.
Biciem serca. A, to ja już mówiłem, a ten jest mądry, bo słyszy.
Nie,
Nie, nie, ale tak. Tempo bicia serca winno się pokrywać z częstotliwością kręcenia na długi.
Uważaj na stodołę.
Nie, nie, stodoła jest z tamtą stronę.
No właśnie.
No, całkiem nieźle, całkiem nieźle, słuchajcie, całkiem nieźle. Jak na pierwszy raz całkiem nieźle.
Bo on już jeździ pewnie.
Pewnie jest, może, że jeździ.
On w muzeum.
Prawda, ja po ziomce jeździłem, cicho.
No już drugie kółko robi, uwaga.
<laughs> Będzie atak na stodołę.
Dobra. Da się jechać, tak? Obojętne. Nie, no na pewno to jest, być może przyjdzie taki czas, że ktoś wymyśli taką
Zmień przerzutkę.
Uśmiech!
hulajnogę. Będzie tania, bo nie ma tych wszystkich.
Dawaj, drugie kółko!
Dawaj, drugie, drugie. Nie ma tych wszystkich mechanizmów, które ma rower.
Dobra, może pan dać radę, być tak przybiła.
W mieście w zasadzie tam na ścieżce rowerowej też
No to ją z głowy mamy teraz.
rozwijać nie powinniśmy. To kto wie, czy ktoś nie...
Ale ludziem jestem.
No.
Proszę bardzo.
Tak?
No.
Można? No dobra, czyli jak?
Stawiamy jedną nogę dowolną, rozpędzamy się, a potem pracujemy tak jak ja pracowałem.
Pracuj! Pracuj! Mariusz! Uginaj nogi! Do tyłu szybciej! Zjedź z trawnika przecież!
Dobrze, dobrze, to i tak nie, naszym rekordu
Pracuj, pracuj!
Fajnie, ale jak nogi pracują.
prędkości nie pobije.
Ale wiesz, o Jezu, zdjęcia zapomniałem!
Ale super, jak na skuterze.
Róbcie zdjęcia, róbcie.
Się zagapiłam.
Kupując są rowery takie trochę rekreacyjne, ten ostatni to powiedzmy można sobie tam potem użytkowe, no to ten mój poziomiec pewnie bym zakwalifikował, natomiast to już do cyrkowych.
Razem koszulki kupowali, jak on? Stanley. Stanley na tym próbował.
No.
To już do kategorii cyrkowych i to jest chyba jedyny w Polsce w tej chwili taki.
Ania, siadaj. Jedyny w Polsce.
Nie, ja zademonstruję. Słucham?
Jedyny w Polsce.
Jedyny w Polsce, według mojej informacji.
My w szkole takich nie mieliśmy.
Próbowałem go kiedyś sprzedać, jak byłem w trudnej sytuacji finansowej do cyrku, no to zaproponowali mi tyle co za wigry, za składaka takiego.
No bo to jest jedyny w Polsce.
No wkurzyłem się strasznie, mówię nie, to ja za takich pieniędzy to nie chcę, bo po prostu ileś tam trzeba roboty włożyć, także nie jest to to samo co na trasie, ale niby skąd ten cyrkowiec może tak sobie zdawać sprawę.
No.
Powiem wam tak, panie, dla was informacja super ważna. Pamiętajcie, moje drogie, każdy żonaty mężczyzna, a takimi oni się staną tu, co są z wami, przynajmniej raz w życiu staje się sędzią głównym, a zatem przyznaję srebrny medal, brązowy i złoty. Życzę wam, żebyście zostały odznaczone tym złotym medalem. Przy czym te srebrne i brązowe medalistki nie zawsze się znają z wami. I wy z nimi. I taka srebrna medalistka moja przyjechała po 15 lat po swoim tam zamąż pójściu. Ja się trochę wcześniej ożeniłem. No i zaproponowałem jej jeżdżenie tym. Musiałem ją przeszkolić, no przede wszystkim wyjaśnić, na czym tutaj rzecz polega, mianowicie siedzenie z tylnym kołem jest połączone tak, jak kierownik z przednim, a zatem można kierować rękami i...
Nogami.
Nie, biodrami, o.
Biodrami.
O, ten człowiek to tak jakby u mnie był.
To coś podejrzanego.
Wszystko ładnie odgaduje. Jeśli ktoś no, kolanami będzie tu blokował sobie ramę, to pojedzie jak na zwykłym. Przy czym tak wygląda, jak kiedyś na damce jeździły panie w wąskiej spódnicy, że tak tymi kolanami sobie tam pocierały. No i tam da się na tym jechać, tylko że on jest trochę zdradliwy. No nie, no tak nie uciekaj.
Nie no, pan piękny, to jest.
Tak, taki zdradliwy, ale można jechać dwoma śladami.
No pan to jakby jechał bez problemu, nie? No tak, bez problemu.
Ja tego się
Nie, to z tyłu lata, bez problemu, tak?
koło tylne wyprzedziło
Tak, tak, no i zaraz
Wszystkie
przednie.
wam powiem co...
nierówności omijać.
Tak, o nierówności pamiętaj.
Jezus kochany. Jezu, ale to...
A to jest w końcu jednoślad czy dwuślad?
Mnie tam obchodzi. Siadaj, siedzenie na siedzenie, nogi na pedały i jedziesz.
Ja muszę z tej strony.
O nieźle.
Proszę bardzo.
Ale to będzie jechało na pewno.
Będzie, będzie, będzie. Śmiało, śmiało. Śmiało i jedziemy po betonie.
O Jezu!
Jak to mam oko? No tak wiesz o co chodzi. Raz wyżej, raz niżej.
Przez to, że są dwa różne koła, to raz jedzie równo, a raz tak.
Tak, panie będą... Tak, panie będą uprzejmie się ustawić tu w kolejkę za tą panią.
A panią się podoba.
No nie, zupełnie dwa kółeczka się należą.
Lepsze niż łóżko z masażem.
Czekajcie jeszcze raz.
Jeszcze dwa kółeczka.
Ale fajnie tak. Bo on nie ma tego w środku, tak?
To tak oficjalnie, jak wrócicie do Warszawy, będziecie tam opowiadać, to oficjalnie mówcie galopujący rower.
Jak na koniu, nie?
To tak jak ten gołąbka nie był, Jechał chyba.
Ale nie, to ty żygać można.
Drugie, że staniemy sobie tutaj,
A zawsze on tak trudny.
będziemy startować, nie, to po prostu to się daje opanować i ten pierwszy ochotnik widzę, że on raczej to opanuje.
A wszystko panuje.
Tak troszeczkę okrakiem stawiamy dowolną nogę. Odpychamy się raz, dwa, nawet trzy, żeby nabrać prędkości.
Mhm.
Następnie uginamy nogi w kolanach, nie szarpiemy za kierownik, bo on służy do kierowania tylko. I biodra gdzieś tu są blisko kierownika. Gdybym miał panią mówić, to biust przed kierownikiem, żeby po prostu nie polecieć do tyłu. Bo tutaj jest taka możliwość, także
Mhm.
<laughs> Jojek, pokaż, jak to się robi.
Wybierz tą opcję.
ruszymy. Widać?
No. <laughs> Ten jest najlepszy dla mnie.
Także trzeba ten rytm wyczuć, bo jest to tak jak huśtawka albo wahadło. Widzieliście teraz hamowanie.
Tyłek nie boli, jak się idzie.
Nie z tej nogi, nie z tej nogi.
Nie, ja z lewej.
No to na okrakiem.
No może być. Może być. To tu.
No.
Pierś przed tym.
Trzymaj się. Idziesz jak przecinak.
Hamulce działają!
Wygląda na to, że mogę w niedługim czasie będę mógł nadać tytuł profesora rowerologii praktycznej.
O,
Tak.
Tak, nie, bardzo dobrze pojechałeś na pierwszy raz. On oczywiście może tam jakiś...
Coś tak.
No dobra. Tak po prostu ten rytm trzeba załapać.
Zwolnij.
Już go widzę jadącego przez Warszawę, tak?
O Boże. Tym razem.
Przepraszam, ale to było śmieszne.
Tylko nie rozjedź mnie.
Ja już ten słupek.
Już? Tutaj jeszcze jest odważny. Tak.
Już gubiłam. Jo, je, jo, je, jo, je.
Dobry jest.
A jaki?
<laughs> Przyspiesza.
Słuchajcie, jednak jak go zachęciłem tym tytułem.
Doktora?
Tak, nie, profesora rowerologii praktycznej.
Tak.
No.
Tak ładnie, no. Dobra, Jojek, oddaj panu rower.
O! No nie, tak.
O ma.
<laughs> Proszę, proszę, wypieci.
Proszę bardzo, nie panikuj.
Zarobiste.
Nogi na tej rureczce.
A dlaczego to tak, a nie odwrotnie?
Ale przemian się
Dlaczego to tak, a nie odwrotnie?
Dobra, proszę tam daleko omijać słup.
Chyba, że wy jednak.
Proszę omijać z daleka.
To nie trzymaj się.
A właśnie.
Dawaj, dawaj!
O. Już ją wywrócić. Nie, bo widocznie nie.
Niezłe to jest.
Niezłe? Bardzo się cieszę. No, dziękuję, dziękuję.
Jak Wietnamczyk.
Dziękuję.
Dawaj, dawaj!
Przekonasz się.
Że jest dyskryminacja mężczyzn, proszę Państwa, to na przykład w więziennictwie 10% skazanych to kobiety, ale aż 90% mężczyźni, no to dyskryminacja.
To jest tak.
Jacek, ja też tak chcę.
Ten jest najfajniejszy.
Dziękuję. A będziesz miła? No, nie ma sprawy.
To się skręca.
Jeżdżą taki po łazienkach.
Do łazienki tutaj.
Ale znów ma taki wyraz twarzy jak na tym rowerze.